Za mną stoi Honda NC750X, ta w najnowszej odsłonie. Ogólnie motocykl genialny w swojej prostocie, z kilkoma rozwiązaniami, na które albo ktoś inny nie wpadł, w sensie inne marki, albo po prostu nie chcieli tego zastosować, nie chcieli tego skopiować, a szkoda, bo mogłyby mieć dużo fajniejsze osiołki. A dodatkowo, co bardzo ważne, co bardzo istotne, ten motocykl brzmi naprawdę dobrze. Zresztą posłuchajcie sami.